Witajcie na kanale MGR Zabudowy TV. Ja mam na imię Krzysztof i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam wyjątkową zabudowę izotermiczną w Mercedesie Sprinterze z agregatem od Thermo Kinga. Co czyni wyjątkową tą zabudowę? Dodatkowe rzeczy, które zastosowaliśmy właśnie w tej izotermie. A tym pięknym autem będzie jeździł pan Andrzej Kordaszewski, właściciel firmy Dary Zagrody, którego serdecznie pozdrawiamy. A Mercedes ten trafił z sympatycznego salonu w Krakowie, Sobiesław Zasada, Kraków. I z tego miejsca pozdrawiamy pana Adama Kmaka, który jest handlowcem. I powiem wam, tak sympatyczna transakcja z obu panami, że polecam zdecydowanie produkty z firmy Dary Zagrody, czyli produkty doskonałe wędliny. I jeżeli chcecie Mercedesa kupić, będąc w Krakowie, zapraszam serdecznie do pana Adama właśnie z tego salonu. A opowiedzmy teraz o samej zabudowie. Powiedziałem wam, że wyjątkowa. Wyjątkowa dlatego, że pozabezpieczaliśmy sporo rzeczy. Nasz klient zażyczył sobie, żeby podłoga była spawana. To była także taki wyznacznik dla tego klienta, jeżeli chodzi o wybór firmy, która wykona dla niego zabudowę izotermiczną. Miał wcześniej problemy, jeżeli chodzi o silikon, który jest dawany tutaj przy podłodze. Jeżeli przewozimy wędliny, czasami gdzieś tam może się wylać z tego woda, gdzieś tam podcieka, nieprzyjemny zapach, znamy to. Jeżeli w tej branży gdzieś tam działacie już długo, podłoga wiecie, że jest bardzo ważna, szczególnie przy myciu musi ona być bardzo szczelna. My spawamy te podłogi, dlatego robimy je bardzo szczelne i bardzo wytrzymałe. I taki był wymóg tutaj pana Andrzeja i dlatego zlecił nam taką zabudowę. Już widział ten samochód przed wysyłką tutaj do salonu Sobiesław Zasada do Krakowa i myślę, że będzie zadowolony, a wręcz jestem przekonany, bo widząc tą zabudowę powiedział nam jeszcze o kilku detalach, które jakby wprowadziliśmy jeszcze do tej zabudowy i teraz widzicie finalny efekt. I opowiedzmy właśnie o samej zabudowie. Mięso, wędliny przewożone będą tutaj w temperaturze do 0 stopni, więc mamy tutaj do czynienia z izotermą. Grubość izolacji w podłodze, w ścianach, w grodzi, w suficie to 5 cm. Izolacja styroformem, więc nawet po kilkunastu latach ta izolacja dalej będzie spełniała swoją funkcję. Zabezpieczyliśmy grodź aż tutaj do tej wysokości. Zrobiliśmy także rewizję, że na wypadek, gdyby trzeba było cokolwiek tutaj przyserwisować z samą jednostką, to mamy tutaj rewizję, dzięki której się dostaniemy, ale ponieważ pan Andrzej nigdzie nie chciał, żeby używać silikonu tutaj przy podłodze, zrobiliśmy tutaj także spaw przy tej rewizji, podnieśliśmy ją troszkę wyżej, więc nasze hasło zabudowy szyte na miarę tutaj jak najbardziej się sprawdza. To, co sobie życzy klient, jesteśmy w stanie wykonać. Dodatkowo, aby tutaj pojemniki z mięsem, z wędlinami nie napierały nam na drzwi boczne, zrobiliśmy takie drążki rozporowe. Tutaj właśnie w świetle drzwi bocznych, z taką regulacją pełną od dołu do ponad metra wysokości.
Aluminium na podłodze wykonane z jednego arkusza, bez żadnych łączeń na dole, a aluminium na ścianach, do którego zespawana jest właśnie podłoga aluminiowa oraz aluminiowe nadkola do wysokości 60 cm. Nad aluminium ryflowanym na ścianach zrobiliśmy właśnie drążki do kotwiczenia ładunków. Mogą tutaj być właśnie tego typu wpinki, które sobie możemy w dowolnym miejscu takiej listwy zastosować i przymocować ewentualnie jakieś pasy, ale także są tutaj zastosowane drążki, które zabezpieczają nam ładunek przed przesuwaniem się. Takie drążki są tutaj dwa, jeżeli chodzi o zabudowę, czyli po to, aby ten towar nie przesuwał się do przodu i do tyłu. I dwa drążki zastosowaliśmy, jak już Wam wspomniałem, w drzwiach bocznych, aby nie napierały na drzwi boczne, przesuwne. Klamka, wyjdziecie z naszej zabudowy, jeżeli się w niej zamkniecie. Panel drzwi tylnych także skrywa tutaj 5 cm izolatora. A na ścianach mamy gładki laminat. Bardzo łatwo utrzymać w czystości taką zabudowę. Szczególnie, że mamy tutaj także certyfikat PZH, Polskiego Zakładu Higieny, dzięki któremu możemy wozić tymi zabudowami artykuły spożywcze i żywność. QR kod, który widzicie tutaj na naklejce, sprawia, że po zeskanowaniu tego kodu zobaczycie pełną treść naszego certyfikatu. Dodatkowo na tej wysokości, gdzie kończą się najwyższe pojemniki, zrobiliśmy taką listwę zabezpieczającą ścianę tutaj naszej zabudowy przed rysowaniem się właśnie tutaj pojemnikami, więc można sobie tutaj także taką zabudowę w dowolny sposób zabezpieczyć. O dobre oświetlenie zadbają aż dwie lampki LED, energooszczędne i szczelne, a więc tutaj też nie musimy się martwić o mało światła. Ta druga lampka jest na życzenie klienta, dlatego że przy tej długości samochodu jedna lampka spokojnie wystarcza, no ale tutaj dbaliśmy o detale i pan Andrzej także nie chciał oszczędzać na tego typu dodatkach, więc wyszła bardzo fajna zabudowa. Opowiedzmy o agregacie. Kryterium tutaj była bezawaryjność i bardzo dobra jednostka wydajna. Zastosowaliśmy tutaj w tym wypadku jednostkę od Thermo Kinga, model V200 MAX20, co oznacza, że dodatkowo ten agregat posiada funkcję zasilania postojowego na 230 V, a to oznacza, że bez pracującego silnika możemy sobie ustawić żądaną temperaturę w zabudowie izotermicznej i po włączeniu takiej jednostki do zwykłego gniazdka 230 V, ten agregat sobie tutaj pracuje. Jakie plusy dla klienta? Na pewno może sobie zrobić wcześniej załadunek, może stać sobie tutaj pod sklepem taki samochód i jednocześnie pełnić tutaj funkcję lodówki i będzie to wszystko nam działało bardzo sprawnie. Parownik, który tutaj widzicie, posiada tylko takie widoczne dwie rurki od skroplin, reszta przewodów ukryta jest tutaj pod naszą zaślepką naszej produkcji. To także wygląda bardzo estetycznie, a dodatkowo łatwiej utrzymać w czystości samą zabudowę.
A samym agregatem sterujemy tutaj przy słupku, a z lewej strony, więc mamy od kierownicy niedaleko, żeby wyregulować sobie żądaną temperaturę. Nietypowy kolor, bo nie biały, jak na izotermę, więc polakierowaliśmy niszę w kolor nadwozia, żeby wszystko było spójne. I zobaczcie, że także obudowa samego agregatu polakierowana jest w kolor nadwozia. To, że pan Andrzej ma dobrą zabudowę, to wiemy my i wie także już w tej chwili Mercedes Sobiesław Zasada, ale klient, do którego czasami dowożony jest taki towar, niekoniecznie musi jakby o tym wiedzieć. Stąd drukarka, która będzie pokazywała w każdym momencie pomiar z dwóch sond pomiarowych, które są na zabudowie, i taki wydruk można sobie tutaj zrobić w dowolnym momencie, a także zgrać tego typu dane na pendrive'a chociażby i zobaczyć, jaka temperatura panowała wewnątrz zabudowy. Jeden z czujników znajduje się tutaj przy parowniku, drugi czujnik znajduje się tutaj nad listwą w połowie zabudowy i także jest zabezpieczony przed tym, żeby pojemnik po prostu, gdy będzie się przesuwał, nie uszkodził nam samego czujnika. Dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku. Z tego miejsca jeszcze raz serdecznie pozdrawiam pana Andrzeja z firmy Dary Zagrody oraz pana Adama z salonu Sobiesław Zasada Kraków. I jeżeli wy potrzebujecie za dobrą zabudowę izotermiczną, nie tylko do 0 stopni, ale także do minus 20 stopni Celsjusza, dane kontaktowe znajdziecie poniżej, niezależnie jaką markę posiadacie auta dostawczego, porządną zabudowę izotermiczną wykonacie właśnie w MGR Zabudowy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!